Cześć, Krzysztof z strony, witajcie. Dzisiaj na kanale o głośnikach, a właściwie o głośniku. Tak chciałem pokazać Wam, co ostatnio sobie kupiłem. Skąd w ogóle potrzeba była na ten głośnik. Zazwyczaj na swoje wakacje zabierałem ten oto Mi, dosyć popularny i znany głośnik, ale linie lotnicze, które akurat przywiozły mnie w te miejsce, gdzie odpoczywałem, no nie oferują zbyt dużego bagażu, albo trzeba bardzo słono za ten bagaż dopłacić, więc sami znacie ten ból, że trzeba wziąć coś, co jest małe i waży niewiele. Ten głośnik to jest to, co zawsze bierałem. No i zdałem sobie sprawę, w sumie można byłoby poszukać czegoś lepszego albo czegoś mniejszego, ale w miarę dobrze grającego, lepiej niż to, gdybyśmy puszczali to z telefonu, a poza tym no, nie chcemy marnować baterii, która też jest w telefonie, jest to dla nas istotne. Stąd pomysł na taki głośnik. Znalazłem go na AliExpress. Proszę bardzo, to jest ten głośnik. Od razu mówię, że kupiłem dwie sztuki, bo najpierw kupiłem w wersji takiej srebrnej, a potem dokupiłem czarnej. Od razu mówię, że to są dokładnie, jeżeli chodzi o parametry, wielkości, nie wiem, wagę, właściwie te same głośniki. Ale czy czymś się różnią? Według producenta i tego, co jest na opakowaniu, te dwa głośniki się ze sobą różnią. Ja powiem szczerze, że po krótkich testach mogę powiedzieć, że ten rzeczywiście głośniej gra o te dwa, powiedzmy, decybele niż ten. Jeżeli chodzi o baterię, no to ten ma niby dziesięć godzin, ten ma osiem godzin. Śmiało mówię Wam, że ten osiem godzin wytrzyma, bo już robiłem testy. Myślę, że nawet gdyby puścić muzykę no nie na sto procent, tak, no to ta, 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 ta deklarowana ośmiogodzinna nawet jest dłuższa tutaj praca na tej baterii. Sami posłuchacie za chwilę, jak te głośniki generalnie grają. Porównam z tym, jak to może być z samego telefonu, to jest Note osiem, z popularnego głośnika Ankera, no i z popularnego głośnika Xiaomi, o którym wcześniej wspominałem, który zawsze był ze mną, gdziekolwiek bym nie był, ale no, mieści się do kieszeni, ale nie jest zbyt poręczny, jest większy, jest cięższy. Zapraszam za chwilę testy. Ok, czas na testy, jak brzmi ten głośnik w porównaniu z innymi modelami. Dla przypomnienia porównam, jak słucha się muzyki z samego telefonu, to jest Samsung Note osiem, później ten model, następnie ten model, później dla porównania Xiaomi Mi, no i na końcu też bardzo popularny model Ankera. Myślę, że przy takiej ilości głośników będziecie w stanie ocenić po prostu, który z nich rzeczywiście brzmi ciekawiej, który rzeczywiście jest warty zakupu. Na samym początku posłuchajmy utworu z mojego telefonu.
You take a mortal man.
Ok, to był telefon. Zacznijmy od tego modelu. Ok, jesteśmy podłączeni. sto procent ciach. Jedziemy.
You take a mortal man and put him.
Ok. Pierwszy model za nami. Następny BOGASING, czyli ten model. I znowu sto procent, żeby były wszystkie głośniki dokładnie w takich samych, przynajmniej parametrach, jeżeli chodzi o głośność. I jedziemy. Następny głośnik.
You take a mortal man and
Ok. Czas na kolejny model, czyli Xiaomi. Ok, ustawię tylko na sto procent i zaczynajmy.
put him in control.
Początek jeszcze.
You take a mortal man and
Okej. No i posłuchajmy lidera rynku, można byłoby powiedzieć, bo no, jakby nie patrzeć, model akurat Soundcora dwa, czyli firmy Anker, no jest tutaj dość popularnym modelem yy, i chyba docenianym na rynku. Ok, sto procent, ten sam utwór, początek, start.
You take a mortal man and put him.
Ok, no to słychać pewnie różnicę od razu. Myślę, że w komentarzach możecie napisać, który z tych rzeczywiście głośników do czegoś się nadaje. Tak jak wcześniej wspomniałem, dla mnie ważne było to, żeby był mały, żeby można było go zabrać wszędzie, bo jednak prawda jest taka, że no, warto mieć po prostu taki głośnik, który się mieści w kieszeni, no i można go po prostu zabrać ze sobą. Gra dość przyzwoicie, lepiej pewnie niż telefon i pewnie, pewnie usłyszeliście, że któryś z tych głośników rzeczywiście gra lepiej. Może jeszcze puszczę jakiś inny utworek, może niekoniecznie akurat z, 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 z metalu ciężkiego, żebyście mogli porównać, jak to funkcjonuje w trochę innej stylistyce, powiedzmy Daft Punk. I ten sam utwór dalej. I sam telefon dla tych, którzy...
Okej, myślę, że nie ma co dalej drążyć tematu. Myślę, że jesteście w stanie już wiedzieć, czy to jest głośnik dla Was. Cena. Ten kupiłem za sześćdziesiąt złotych na AliExpress, ten około sto dziesięć złotych. Tak jak mówiłem, one są identyczne, jeżeli chodzi o te gabaryty. Tutaj w pudełku i właściwie na opisie produktu jest informacja, że ten powinien grać dziesięć godzin, ten powinien grać osiem godzin. Potwierdzam, ten gra bez problemu osiem godzin. Więc myślę, że ten też będzie grał gdzieś te dziesięć godzin. Co ciekawe, ten gra o jakieś dwa decybele głośniej, bo robiłem testy. Jeżeli chodzi o wymiary, jak widzicie, bardzo małe kostki. Jeszcze raz porównanie. To jest naprawdę niewielki głośniczek. Myślę, że jak komuś zależy na tym, żeby mieć lżejszą torbę i zmieścić być może inne rzeczy, to jest to jakaś alternatywa dla telefonu. Jeżeli macie jakieś pytania co do samego głośnika, piszcie w komentarzu, postaram się Wam pomóc. A teraz trzymajcie się, cześć.